Mowa, która ma za zadanie y, pokazać nam, jak posługiwać się pomocami wizualnymi. I powiem krótko, że wyszło to tobie bajecznie, wręcz kapitalnie. I powiem tak, bardzo dobre było to, że przygotowałeś wcześniej swoją scenę. Jest to bardzo znaczące, gdyż wszystko było na swoim miejscu, widzieliśmy, o czym będziesz mówić, zostaliśmy wprowadzeni, przygotowani do tego i w tym momencie wszystko było tak idealne, idealnie ze sobą wpasowane. <clears throat> Jeśli chodzi o rzeczy odnośnie pomocy wizualnej, przedstawiłeś winogrona, przedstawiłeś jedną książkę, przedstawiłeś drugą książkę, przedstawiłeś kieliszek, otwieracz, przedstawiłeś mowę ciała i jak najbardziej są to wymagania projektowe spełnione i powiem jeszcze jedno, że w bardzo dobry sposób wykorzystałeś te pomoce wizualne. Jeśli chodzi o rzeczy, które mógłbyś poprawić, <clears throat> to moim zdaniem jest to, można, można nie podawać tego winogrona do widowni. Cokolwiek mamy, żeby pokazać widowni, na przykład książkę czy winogrono, nie robimy tego podczas mowy. W tym momencie pół widowni się wyłącza i myśli o tym winogronie, albo przegląda książce i patrzy, czyta, czyta, ale i tak nie rozumie, bo dwie rzeczy naraz się dzieją, tak? Czyli nie, nie podajemy książki, nie podajemy nic widowni podczas naszego przemówienia, ponieważ to po prostu troszeczkę nam e, wszystko burzy podczas przemówienia. Jeśli chodzi o rzeczy, które były bardzo dobre, zrobi- bardzo dobrze zrobione, to przede wszystkim, i będę to podkreślał, świetny wokal i świetny głos. Widzę, że pracowałeś nad tym i że miałeś bardzo miły, bardzo przyjazny głos i to ułatwiło wi- widowni zrozumienie tematu <clears throat> i przede wszystkim przez, przez to e, ludzie się śmiali, e, ludzie, e, rozluźniłeś atmosferę. Przez te pomoce wizualne, przez głos, przez swoją mowę ciała, która również była bardzo dobrze e, przygotowana. Wkleiłeś elementy <clears throat> humorystyczne, co również jest bardzo dobrym zabiegiem. Wszyscy się śmiali, byli rozluźnieni, po prostu nie myśleli o tym, co było dzisiaj yy, podczas dnia, tylko skupili się bezpośrednio na twojej mowie. Efektywne i szybkie otwarcie mowy, tak? Czyli bardzo, bardzo taki wstęp dynamiczny. Jeśli chodzi jeszcze o rzeczy, nad którymi mógłbyś popracować, to jeśli mówisz o książce i o niej opowiedziałeś, to odłóż tą książkę i później mów dalej, bo może się zdarzyć tak, właśnie tak się zdarzyło, że mówiłeś o książce i trzymałeś ją w ręku, opowiadałeś nam o czymś dalej i ta książka tu cały czas była, mimo że ona już dawno była omówiona. <clears throat> I popracowałbym jeszcze troszeczkę nad zakończeniem. Po prostu zrobiłbym coś takiego, co na pewno zapamiętamy. Zakończenie było dobre, lecz krótkie. Więc jeszcze bym popracował nad takim treściwym, energicznym zakończeniem. Podsumowując, świetny wokal. Po drugie, świetny wokal. Po trzecie, świetny wokal i to jest clue tego wszystkiego. A oprócz tego pomoce wizualne bardzo dobrze wykorzystane. Gratuluję projektu, trzymaj tak dalej. Cieszę się, że tak dobrze tobie poszło.